Tak padła druga bramka dla Cracovii. Sześciu zawodników na pozycji spalonej.
No słyszałem, zdjęcia jeszcze nie widziałem, słyszałem tam, że, że dużo osób było, było na spalonym, tutaj na pierwszy rzut oka też widzę, no także jeżeli faktycznie, faktycznie tak to, tak to wygląda, jak to tutaj jest namalowane, no to, to błąd sędziego w takim razie. No wiadomo, my nie chcę się tłumaczyć ani to, my mogliśmy nie sfaulować, mogliśmy strzelić bramkę na dwa jeden i, i by było po, po sprawie, no także my jako, jako drużyna, nawet jeżeli to był błąd sędziowski, musimy, musimy spojrzeć na siebie i poszukać, co mogliśmy my w tej sytuacji zrobić lepiej.
No właśnie, co mogliście zrobić lepiej? Czego brakło tak naprawdę, żeby, no żeby wywieźć punkty jakiekolwiek z Krakowa?
No, wydaje mi się, że nie wiem, w pierwszej połowie, w pierwszej połowie też, nie wiem jak to z boku wyglądało z boiska, ta, ta, ta bramka tak padła po takim naszym e, braku czegoś. No, nie wiem jak to, jak to określić w jakimś, w jednym słowu czy, czy w dwóch słowach. Wydaje mi się, że to wszyscy po prostu, po prostu czujemy, że, że brakuje takiego momentu, tak samo jak te, po tej bramce jeden zero e, też się łudziłem, że uda się strzelić jeszcze na, na dwa jeden i potracimy po, po głupiej, po głupim jakimś tam faulu, no i po wrzutce tutaj może, może błąd sędziego, może nawet wyraźny błąd sędziego, tracimy bramkę i w efekcie trzy punkty dajemy i odejmujemy sobie i dajemy bezpośredniemu rywalowi.
Bramka w dziewięćdziesiątej czwartej minucie boli podwójnie. Marne pocieszenie, że z ewidentnego spalonego po pomyłce pana sędziego i tak naprawdę bramka nie powinna być uznana, natomiast no, nie można dopuszczać do takiej sytuacji, gdzieś tam tą piłkę wybijamy chaotycznie z, z naszego pola karnego, jakby, jakby ona raziła i no, to są takie szkolne błędy gdzieś, gdzieś nie mogą nam przytrafić. No, tak samo pierwsza bramka, strzał w rozpaczy z trzydziestu metrów, zawodnik gdzieś pałęta się sam w naszym polu karnym, nikogo nie ma przy nim. No, no, na, na, tak, tak naprawdę na, na boiskach ekstraklasy nie można takich błędów robić, no bo przeciwnik wykorzystuje. My, żeby strzelić bramkę, musimy trochę, trochę zdrowia zostawić i jakoś nam przeciwnicy nie ułatwiają, a my jakoś w drugą stronę to robimy.